Naszą ideą jest poradzenie sobie z grupą milenialsów, poradzenie sobie w firmach o strukturach rozproszonych i dość skuteczne budowanie integracji ludzi. Milenialsi są tu, teraz, oni z życia chcą w tej chwili brać to, co mogą. Głównym problemem pracodawców jest to, że często zmieniają pracę, nie chcą być na stałe uwiązani i chcą posiadać tak zwany wolny czas pracy. Milenialsi stawiają na bardzo dobrą atmosferę w pracy i nie zawsze warunki finansowe według najnowszych badań są tym elementem, który tak naprawdę wpływa na utrzymanie takiego pracownika.
Ta dziedzina jest też nierozłączna, jeśli chodzi o branżę deweloperską. Widzimy, jak zmienia się świadomość finansowa naszych klientów. Dzisiaj Polacy doskonale potrafią oceniać i porównywać dostępne metody finansowania, jak również technologie, które my wykorzystujemy w naszych, w naszych projektach. Budują portfel nieruchomości już związany przede wszystkim z projektami, które wnoszą ponadczasową estetykę, są zaawansowane technologicznie i przez to też są konkurencyjne na rynku. My też z punktu widzenia spółki deweloperskiej widzimy, jak zmienia się to otoczenie. Deweloperzy coraz większą wagę przywiązują przede wszystkim do estetyki budynku. To jest jak gdyby bardzo ważne w tym momencie, ale to też wymusza jak gdyby rynek. No, klienci dzisiaj chcą mieszkać w ładnym otoczeniu, chcą, żeby ten, to mieszkanie było w dobrej jakości.